I opaski na rękach, nie? Te, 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 te polskie chłopaki, te, no takie wojsko po wojsku czy przed. I skąd ci się dowiedzieli, bo ten, ten, no i wzięli konia i sanki, przyjechali tu po Rusków. I czterech Rusków przyjechało z nimi do Luźnia. I, i ten jeden poszedł z tym włodarzem do obory i powiedział, czy, czy chcą się poddać, bo jest tego. A oni do nich zaczęli strzelać. A najprzód mnie wypytali, czy są były Ruski, czy...
Mhm.
Ja mówiłem, że kompania była Rusków i poszli, gdzie, gdzie poszli? Do lasu. No ja tam mówię, po niemiecku trochę umiałem, no tam do, wtedy umiałem dość dobrze, a dzisiaj to też trochę umiem, bo nawet jak myśliwi przyjeżdżali z zagraniczni, to byli radzi, jak z nimi jechałem, nie?
Mhm.
Bo byłem łowcem, to, to ale no to nim się wypytywali. No a jeszcze ten jeden mówi, taki starszy był kapitan, czy to po niemiecku szlech, że źle, nie?
Mhm.
No i zaraz się po wszyscy pozrywali. No to jak my widzieli, że oni tam się szykują do, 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 do jak to mówią, jak pszczoły z ula, to my szybko z tym chłopakiem uciekli do domu.
Mhm.
A ten stary chłop poszedł do, bo ta chlewnia, ten paś, pasarnia, ten parnik, co tam parowali, był dalej od tego, od, od tej obory i on tam został, nie? A my poszliśmy do domu. A to była niedziela chyba. Także ludzie nie byli w pracy, bo za Niemca to też nie pracowali w niedzielę, nie?
Mhm.
Tylko jak żniwa czy tam wykopki, to trochę robili, ale to Markowice i Żerniki to za karę robili w Wielkanoc, Boże Narodzenie, bo wiecie może o tym, że, że w trzydziestym dziewiątym jak Niemcy to patrol tam, tam się zebrali ludzie i atakowali, nie?
No tak, oni się puścili się na, na tych Niemców, tak.
Tam mój brat też był. Brat był przed wojną stróżem, a Niemiec był tam w majątku, to dał mu pistolet i to, to oni to złodzieje były, z Kruszwicy przyjeżdżali rowerami na zboże, na świnie, na kapustę.
O. Mhm.
Tak. No to brat miał też pistolet i brat był małe co, gestapo, bo taki nawet nasz, naszej kuzynki mąż go wydał, nie? Był go wydał, żeby nie uznawali go, że ma szajbę, bo on <laughs> tylko siedział za przeproszeniem przed wojną we więzieniu i, i za złodziejstwo. I on powiedział, Tadeusz, może iść na, na gestapo, nie? No to on poszedł. No to, no i żeby się powiedział, po co przyszedł, za co przyszedł, to by dał, ale a co wy chcieli? No dziwnik mi kozł, a oni już coś tam o nim wiedzieli, nie? A który? No, a co, a o co chodzi? No ja nie wiem, ja tu nic nie wiem. No to idźcie do domu. No tak, a tak by wiedzieli, że miał broń, to, to by go tam zaraz wtrącili, nie?
No tak.
No, to jeden brat nie przyszedł zaraz, bo był w niewoli, drugi przyszedł z wojska, ale też zaraz nic nie zrobili.
Także <clears throat> w czterdziestym, no zaraz jak te Ruski weszli, to, to ludzie nie robili jakiś czas, bo tam każdy się oglądał, ale krowy, świnie, tam konie trzeba było oprzątać, nie?
Mhm.
No to te stare chłopy tam takie te, jak to mówili dawniej, parobki, no to robili, no tam płacić nie płacili, bo nie mieli, to przywieźli kanę spirytusu, jakieś ubrania tam, jakieś buty. Pamiętam, ojciec dostał taki płaszcz, to, to, no, no nie mieli, a później, no to jak już te majątki się zorganizowały, no to najprzód były państwowe, tam jakieś zakłady się nazywało państwowe, jak teraz te, e, no, pod tym Agencja Rolna Skarbu Państwa, to dawniej też coś w tym rodzaju było, a dopiero później porobili majątki takie tam też pod nadzorem wojska, bo tu był major z całym batalionem w pałacu i on rządził tutaj całym okręgiem, tutaj Kruszwicą,
Wiem. Mhm. Mhm.
Polanowice, tam tu Różniaty, Kobylniki, Łagiewniki, to on wszystko zarządzał. W każdym majątku było pięć sześć żołnierzy i przy mucarni pilnowali, przy tym, nie?
Mhm.
No a później jak już się tam uspokoiło, co to, no to się porobiły majątki. Normalnie był urzędnik, kierownik tak zwany, własnością.
Mhm.
No, powstały zjednoczenie, czy tam powiatowe, czy A P G R-y dopiero powstały później, nie?
Mhm. A sam moment wejścia Rosjan tutaj?
Ale tak.
Pamięta pan? Może ten pierwszy, pierwsze oddziały rosyjskie, jakie tu dotarły?
To panie, to, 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 te, te oddziały, to ja to nazywam, to nie wojsko, to hołota, no bo panie, jeden jechał wozem, drugi tam tym, trzeci tam szedł i kuda, a na Berlin, wszyscy do Berlina, nie?
Chowa.
Jak nocowali, bo u nas też u mnie w domu nocowali, ja pamiętam, to starsze i ja, raz byli oficerowie dwóch, to tam dawniej nie było w domu ani wody, ani sprzętu, ani nic, nie?
Mhm.
No to jeden drugiemu nawet miskę z wodą na dwór wynieśli i się myli. A takie babole jak tam przyjechali, dali od, jak to mówią, to w, w tych walonkach w łóżka się pchali, w tym, w ubraniach, w tym, kunie do, to, to tutaj my mieszkali, początek tam było dużo mieszkań, bo tam w okresie okupacji nas wysadzili na środek wsi, a tutaj cztery pierwsze mieszkania tak byli tak zwane Schwarzmeerdeutsche, nie?
Mhm.
Niemcy z Czarnego, od Czarnego Morza przyprowadzili, to te większe mieszkania lepsze to im. To jak te Niemcy uciekli, tam wyjeździ, to Ruski weszli, to konie sprowadzali ze sobą razem z koniami, bo się bali, <laughs> okradli sobie konie, nie? Albo na dworzu, a stajnia stała pusto. Cała stajnia, oni konie poprzymorzały, cholera do zimy, a, a jeszcze te. Jak przyjechał Takie wyraz pamiętam, jak polecieli z ciekawości, jak przyjechali na koniach i konie do stajni, mówi do Rosiaków charaszo, a do nas ni chuja, nie? <laughs> A oni chcieli z koniami spać razem, no nie, nie patrzyli, że tam był dwór, mogli tam spać.
Mhm.
No ale później było. Później jak krowy przygnali tam, całe stado krów, zaczęli zabijać te byki. No parę, parę dni siedzieli w tych majątkach, zanim poszli na, z powrotem. No parę tam wy nie, ale może wiecie o tym, że całe stada bydła tam koni to gnali z Niemiec do, do, tam do Rosji, nie?
Mhm, mhm, mhm.
To takie fajne konie, krowy, to pamiętam się. To, a później czołgami jeszcze jechali to. No ale tak nikomu nie, nie ja no wiem tyle, że e, jakiegoś no tak ciekawe, a tam dziewczyny były w każdym domu, dwie, trzy, cztery, to tak się schodziły do kupy, bo żeby się bronić, no to oni tam zaczęli trochę te dziewczyny podmacywać, no to posłali tego, jedne, jednego chłopa do tego starszego, nie? I przyszedł, jak tam ustawił ten z N K W D tak zwany.
N K W D.
Jak pistolet wyciągnął, to zaraz uspokoili się, nie?
Mhm.
Także dziewczyny się bały. No, ale później nie było. Niemcy byli w porządku, niektórzy jak szli, te, te ze Śląska tam na przykład, to byli w porządku. Te Niemcy, najgorsze te byli polskie Niemcy, tu to poznanioki, to.
Mhm.
Takie pół Niemcy. A później wszyscy w majątkach, y, ludzie tam Markowice, Żerniki, to podpisywali listę Leistung Polen, nie? Lepszy Polak. No to już mieli lży później, bo tak to ich mord-, nie mordowali, a męczyli.
Mhm.
Także no, w okupację to ja, ja tam powiem, to co ja wiem, że te w majątkach, co były okupacje, te majątki, to ludzie nie mieli źle.
Mhm.
Jak jeszcze zależało od kierownika, od tego urzędnika.
No, kierownika.
Tu na przykład Kobylnikami i Rożniatami to z początku rządził, z początku Niemiec, później poszedł na wojnę, nie, bo baron to ten stary się nie wtyka, a młody później poszedł też na wojnę, to rządził Polak.
Mhm.
Taki Olszak z, z tego, ze Żernik, był kierownikiem i, i on miał Rożniaty i Kobylniki pod sobą i, i, i rządził. Ale to tam, wie pan, nie, do, nie jednego tam też kopnął, jak to było <laughs> trzeba, tej Polak, nie? No ale to takie Jak to mówili, jak, jak w tym, jak przeżył w Oświęcimie, to ja mówię, musiał być kapo albo czymś, nie?
Mhm, mhm.
<laughs> Tak samo jak mówią, na ktoś nie pije wódki, nie? Albo chory, albo kapuś, nie?
No tak. A, te, a ci żołnierze niemieccy, to tak jak pan opowiadał, oni po prostu się zawinęli w pewnym momencie.
No, no, oni przeszli bardzo zmęczeni, nie?
Mhm.
Jak położyli się, jak ojciec dopadł, to jak im pokazał tamte miejsce, zobaczyli, no dużo sumy, bo wie pan, te szerokie były te, jakby mówili, ganki między krowami, jakby wołami, no to, to oni na to się pokładli, a wystawili tylko wartę czterech, dwóch do okna i dwóch do drzwi. A i tam nikt się nie, nie trącał, dopóki nie przyjechali te Ruski, nie?
Mhm, mhm.
Jak Rusek, Ruski przyjechali, no to no jakby panie, raz, że pijane, a drugi raz, no co mieli zrobić, dwóch Rusków czy trzech tam przyjechało i tych trzech naszych Polaków, a ci mieli maszynowe i taśmy i wszystko. No ale jak im powiedzieli z kompania Rusków, no to oni najprzód do tych strzelili, strzelali, a później uciekli.
Mhm.
Moment to był, to wiara jeszcze tam się bojeli, ludzie chodzić do lasu tu, bo z początku bo myśleli, że tam mogą gdzieś być, nie?
No tak.
No ale jakoś nikomu nic nie zrobili, nikomu nic. Od Rusków zginęła tu jedna kobieta, bo strzelał do sarny. W oknie w domu.
Mhm.
Tam od lasu gdzieś strzelał, tu w Kobylnikach, bo ja mieszkałem w Roźniatach, nie?
Mhm, mhm.
Ja dopiero w siedemdziesiątym roku się tu przyprowadziłem, jak tę chałupę tu tu jeszcze do tej nie przyszłem zaraz, bo tu to pierwsze wybudowali, to oborowi z, z, z Roźniat dojeżdżali w no, rano o trzeciej do krów tutaj, do, do, do dojenia, bo tu było dużo krów, no, no to żeby ich tu usadzić, pierwszych tych, tych, tych sześciu, tu zostało tych oborowych to mieszkanie, no to ja już zrezygnowałem, ale mnie się należało, bo wszyscy przyznali, dlatego że już miałem siedem dzieciaków, no ale później wybudowali te inne, ty mąż umarł, ty kobiecie to.
Mhm. Mhm.
No i to była taka koleżanka moja, no moja, nasza, bo razem mieszkali tam w Roźniatach, w jednej sieni, ona nam tak pomagała przy chrzcinach, przy, przy tam przyjęciach, przy tym, przy weselach.
Mhm. Ale ogólnie tych żołnierzy to stąd to ile uciekało? Ogólnie, bo to mówimy o tych sześciu, tak? Leżących, znaczy tam, którzy się ukrywali na sam koniec. A jeszcze było dodatkowo jeszcze ich...
Nie no, tu było, to było, tych, ja ich nie liczyłem, bo tylko mówię tam ze siedemnastu, tam te chłopy, ten co ich przyprowadził, nie?
A, no tak. No. No, no.
Ale ile, tych czterech poddało się, a reszta uciekła.
Czterech się podało. Reszta gdzieś uciekła.
Niemiec, Rusek strzelał za nimi tam, ale...
Tam strzelali, ale...
Czyli w sumie liczba nam się zgadza, tych Niemców.
No.
Liczba się zgadza.
No może być, może być. No to, to, to wszystko jest możliwe. Mogli albo ich tych puścić i się pozbierali, albo mogli ich transportować do Inowrocławia.
Tak.
I się im odechciało, albo niech coś tam odbiła głupizna, albo dostali polecenie zlikwidować.
I po drodze gdzieś...
No, no.
No tutaj, tutaj te ekshumacje, no, wykazały tam w przypadku kilku osób, właśnie kilku tych żołnierzy.
No żeby ktoś znał któregoś i wiedział i...
Trzy nieśmiertelniki są zachowane.
Co?
Trzy nieśmiertelniki mają zachowane.
Tak?
Trzy. Trzy udało się, za-, czytelne są, więc będzie szansa, żeby tam od, odczytać pewnie te stowarzyszenie, które tam prowadzi prasę, to...
No. No tak, no jakby tu gdzieś pochodzili nie, niedaleko, to ludzie by znali, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Ja tam nie znałem żadnych, tam ja znałem dużo tych Niemców, bo przyjeżdżali do tego, tam na mojego, on tu mieszkał w Różniatach, ale on tu nie, nie był urzędnikiem, no on mieszkał, robił w powiatowej radzie, tak jak dzisiaj, nie?
Mhm. Mhm. Aha, aha.
I on przyjeżdżał samochodem na, na, tak, na, na wieczór i w niedzielę, jeszcze w poniedziałek to jego dzieciaków i mnie zabierał zawsze tam do Janowic, tam była ta, to nazywali knajpa, to, to ten, ten, ten sklep. No to tam nas wysadzał i dał nam po dwadzieścia fenygów i kupiliśmy sobie cukierków zawsze.
No, no.
Ale tak nie da, dobra, te Niemcy w Różniatach co byli, to byli bardzo. Tutaj w Kobylnikach, gorszy był w Łagiewnikach ten urzędnik tam i w, najgorszy był w Kraszycach.
Mhm.
Aha, jaka przyła heca, nie?
Mhm.
<laughs> Wudarz tam. Przywieźli lucerny do, do tych wołów, a on tam miał króliki i tam krowę. I sobie uwiązał snopeczek lucerni, oknem wyrzucił baronowi pod samochód. I zaraz go złap, złapali go, przesadzili do Kraszyc, a z Kraszyc ten wudarz przyszedł tu, bo też był, <laughs> tam go zmarnował w Kraszycach, taki Derkowski był. Nie?
Mhm.
Tam, tutaj się jest jego jeszcze prawnuczka czy wnuczka tutaj się nazywa teraz z męża ta, no, nie Koczalsko, tylko to, to jest Kędziersko.
Mhm.
Ona, ja, ja jej matkę tam i te to znałem dobrze.
Mhm.
To zresztą ja tam Kraszyce i Łagiewniki, te miejscowości to znałem i tych ludzi, bo jeździłem po zebraniach i po tym.
A sama ucieczka tych Niemców to dwudziestego pierwszego stycznia, tak gdzieś, tak gdzieś koło tego.
No to, no to było dzień, dzień wyzwolenia Kruszwicy, nie?
Dzień Wyzwolenia Kruszwicy.
No bo oni w Kruszwicy byli i w niedzielę to rano to już byli w, w Kobylnikach, bo do Różnia jeszcze Ruski nie przyszli. Dopiero później. Ale to już, to już wojsko polskie zaraz obejmowało.
Czyli ci Niemcy, którzy tutaj uciekli, no to uciekali co, z Kruszwicy? Wtedy cofnęli się tutaj? Uciekali, czy, czy, czy nie wiadomo skąd?
Dokąd oni uciekali, skąd byli, to nie wiem. Oni musieli albo, bo tu tak było jeszcze tak zwany ten, ten, ten Kierownik, co był kiedyś w Roźniata, a później do Polanowic poszedł ten Niemiec, to on był szefem te, te Volkssturmu, nie, tak zwanego.
Mhm. Mhm.
Jego w trzydziestym dziewiątym ci, co poginęli, między innymi ten Skobelnik, co ich aresztowali w trzydziestym dziewiątym roku, ich wieźli gdzieś pociągiem i leciał samolot i on wytknął chusteczkę tam, czy jakąś matę, kiwał i ten samolot zawrócił i puścił bombę przed pociągiem i pociąg stanął i w tym czasie już, już Niemcy Polskę tu zabierali, nie? I on przyszedł z powrotem. I pierwsze pytanie, czy żona i syn żyją, nie? A tam już te uciekinierzy od Nakła, od, od tam, od, no od granicy dawniejszej, ogierami, z koniami już tam się rządzili w tym pałacu i chcieli koniecznie tych Niemców tam wydusić.
Mhm, mhm.
A stare ludzie jak to wie, nie, a im za to był wdzięczny, później nikomu nic nie zrobił.
Mhm.
Ale później go przenieśli do... I to kto wie, czy to nie było z, te, z tego oddziału, mogli być z, z tego Volkssturmu, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Bo on tu gdzieś rozbroili koło Piast, gdzieś tam koło Piecków Piast, że on tam podej zginął. To jest ten Schneider.
Schneider.
Schneider się nazywa.
Mhm.
Ale nie, to też nikt dokładnie nie wie.